Cześć Wam, ja się dopiero obudziłam, jest po 8 godzinie i obudził mnie taki zapach cytrusów, bo tutaj wszystko to jest limonka, z tego co pamiętam. Tam są mandarynki i pomarańcze, plus tutaj jeszcze jest sad i jak pamiętam, tam jeszcze były granaty. Jest taki zapach, jejciu, chciałabym Wam to wysłać, ale się nie da, więc tylko Wam mogę <laughs> opowiedzieć. Idę zjeść śniadanie, bo jestem głodna do cioci. W ogóle dostaliśmy do dyspozycji o tamten domek. Tutaj są dwa pokoje z kuchnią i łazienka, ubikacja. To jest kuzyna dom, ale on ma w centrum jeszcze miasta też mieszkanie, więc on tam mieszka, tutaj po prostu przyjeżdżają na weekend. Ja idę śniadanie jeść. Smacznego. Jeszcze przed śniadaniem, zobaczcie, widzicie? Tam jeszcze mandarynki są. No i właśnie te kwiaty tak pachną. A tutaj jest pomarańcza, bo widziałam nawet jeszcze pomarańcze. Ma nawet trochę inne kwiaty, widzicie? Takie wielkie. Czekajcie, o tam. Zobaczcie. Jest jeszcze pomarańcza. O. A te drzewo to limonka. Pamiętam, jak byłam tutaj 3 lata temu, to wtedy limonka była. O, i jest Fatma. <laughs> Günaydın. <laughs> Widzicie, jeszcze mandarynki tutaj są i jest Cezar albo Oskar, nie pamiętam. Niuniek. Ale do niego lepiej nie podchodzić, bo to typowy pitbull. Jesteśmy w ogóle tak na takiej typowej wsi w Muğla, więc pokażę wam takie typowe śniadanie. To jest malutki Cezarek. Cezar. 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 Co tam słyszysz? Co tam słyszysz? Co tam słyszysz?
Mały? Taki, taki śliczny jestem. Taki śliczny. No. Malutki. Na zdrowie. Na zdrowie. <laughs> Mały. Och, na zdrowie. <laughs> Mały pitbull. Ogólnie mówią, że to nie pitbull, bo tu w Turcji tak samo jak w Polsce jest zabroniony. Więc, ale to jest pitbull. I oczywiście uszy obcięte. Tam jest kwoka z małymi. Nie widać. Ale chyba słyszycie, co?
Adam bir Müslüman değil ama onu param verdi yani.
Ya 5 vakit ben de şu an kılmıyorum abi, hani öyle bakarsan.
O yüzden değil.
Zobaczcie tu. Cytryna. Fatma?
Limon.
Limon.
Evet.
Evet.
Limon.
Widzicie? Limon. Ale też już
Gel.
kwitną.
Gel. Gıdı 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 gıdı. Gel.
Fatma, o.
Gel.
I
Gıdı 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 gıdı.
jest kogut. O, leci następna.
Gel. Gel.
O. Śliwka to jest.
Sonra büyüyecek. Katır kutur katır kutur şöyle tuza batacağız. Ay. Ağzımızdan böyle gidecek.
Jeszcze wam pokażę, jaki tu jest widok. Zobaczcie. Mieszkają sobie tak przy takich skałach. I jeszcze weszłam na dach. Zobaczcie, jestem na dachu. Zaraz wam pokażę widok <laughs> z dachu. Ciekawa jestem, co tam. Czy to wielka jaskinia. Ale już od 3 lat widzę tą dziurę. I mnie to z chęcią bym tam weszła.
Może jakiś tam skarb jest. Zobaczcie. Mandarynki, pomarańcze. Tu jeszcze widać. Pomarańcze i cytryny. Wszystko to należy tu Fatma, ciocia, Teze i kuzyn. Jest i Ramazan.
Na pewno trochę ono musi robić.
To jest tureckie śniadanie. Fatma zrobiła wszystko, sery, wszystko jest jej. Więc oliwki, jajecznica, no wiadomo, kiełbasa nie, ale tak to jest wszystko swojskie. Miód też jest za domem. I jajecznica.
Kurczaka.
Kurczaki są, wiecie, widzieliście, już wam pokazywałam kurczaki. No wszystko jest zrobione przez Fatmę. Fatma jest najlepsza. Najlepsza.
Restoran kahvaltısı hazırlarım. Aynı restoranda gibi.
Tak, restauracji takiego nie zjecie.
Çok sev.
Evet. Fatma restoran.
Nasıl? Geçen sene turizm olmadı değil mi? Olmadı.
Olmadı olmadı.
Fatma, o!
Bu sene
Çaylar. Çaylar.
Czaj.
hava
Çiçeğin
Się najadłam.
yenge hava açık mı?
Pyszne delicje. No i kochani, jak widzicie, to jest nasze drugie śniadanie, bo ciocia by nam nie odpuściła.
To po polsku.
Pigwa i przez ciocię zrobiona.
Çok güzel olmuş, çok güzel.
Çok güzel, to znaczy bardzo piękne, bardzo smaczne.
Böyle şey.
Więc zaraz spróbujemy. Ja jeszcze dostałam zupę, Ramazan też je zupę. No i oczywiście jest chleb, no nie?
Merak etmeyin zaten. Kahvaltı. Ha yumurta. Yumurta var orada. Zeytinden koyacaksın.
I zaraz spróbujemy.
Zeytinden koyacaksın.
Idziemy teraz.
Neresi
Nie wiem, czy oglądać tak naprawdę, czy na herbatę, czy co.
Karaca açılmış.
Ale wam pokażę, gdzie jestem.
Aslında bak, bizim bisiklet var. Bak. Bisiklet hava alsa bir çamur, onu senin şey yapalım. Cumartesi pazar otobüse de çıkalım.
Anladım.
Yani ha?
Koton mu abi o?
Foton var, hepsi var.
Koton'a bakalım. Vay süper ya. Hayır, hayır.
O orası daha büyük. Elsvaki'den tut, yani Defakto'dan tut. Yani, ha?
Peki mol var mı? Büyük mol.
Hani böyle hepsi var. Ona, o sizin buranın daha büyük herhalde. Şöyle olması lazım. Evet. Onlar yok, aklında şey yok.
Muğla'da vardır ya.
Ama burada yok, başka yoktur. Muğla'da var galiba. Evet. Bu sıra galiba.
Nie wiem, po co tutaj jesteśmy. Taki pasaż w sumie można to powiedzieć, że jest.
Hı hı.
Kuzyn Ramazana nas tutaj przywiózł.
Maşallah
O, jest koton.
Kolektif DeFacto mu abi orası?
O, de facto też jest.
Koton daha güzeldir ama. Abi o zaman Koton'a mı bakalım, DeFacto'ya mı bakalım?
Ale to w Ankarze też jest. Ale powiem wam, że są inne ciuchy niż w Ankarze.
Evet.
Zobaczcie, w sumie to jest na ulicy.
Meyveler çok güzel.
Widzicie?
Vallahi
Pomarańcze?
ben bir geldiğimde tanıyamıyorum abi.
Można sobie podejść i po prostu zerwać. Zobaczcie, jaka pomarańcza. Wzięłam sobie jedną. Spróbujemy, czy jest słodka. I
Evet.
En iyisi ora mı?
kochani, to nie pomarańcza, to turuncz.
Kalite mantarlar orada.
Jest tak kwaśne, że aż po prostu zjadłam.
Burada mı? Aşağıda doğru.
Evet.
Znaczy nawet nie zjadłam, tylko wzięłam do buzi, poczułam ten smak i nie da się, nie da.
Maşallah güzel ya Evin abi. Ben bilerek böyle ince bir şey getirdim ki hani.
Ale to jest naprawdę fajne i słoneczko się pojawiło, więc
Ben de onu ilgili
Arabaya koyalım abi.
super.
Tamam, ben de bunu ilgili şey
Zaraz ściągam kurtkę, bo wiecie co?
O maşallah ya ben mümkün mü Ankara'da?
Ben sana onu dedim ya, bugün en soğuk günü.
Jak tu przyjechałam, szłam w krótkich rękawku i ludzie się dziwnie patrzyli, bo wszyscy
Bugünün son günü.
Evet.
tutaj chodzą w kurtkach albo w swetrach.
Babam da şey diyor, klima yak diyor bana. <laughs> Ya
Więc mówię, nie chcę być jakaś
Şey ısmarlanmıyor.
odmieńcem jakimś, tylko też założyłam kurtkę, ale tak mi gorąco, że no muszę ściągnąć.
Ben baskın yaptım. Ya. Baskı yapmadım. Baskı verir sadece. Yani
Ja nie wiem, jak ci ludzie wszyscy wytrzymują.
Abi o baskın yapmayın.
Wczoraj jak przyjechaliśmy pod wieczór, to było bardzo
Ona göre de ayarlıyorsun abi kendini.
Göl Çarşaf Gölü.
wietrznie. Dzisiaj jest
Ay maşallah. Bugün çekim yapayım abi şöyle ben de.
Siz ikinci çekin abi.
spokojna woda, więc zobaczcie. Można tutaj spędzić cały czas.
Siz buraya geldiniz buraya mı?
Geldik abi.
Dün buraya mı geldiniz?
Oni to nazywają jeziorem, ale to jest zatoka, bo ona się łączy z morzem.
Yani bu süreç
Burada düğün, eğlence şey.
O zaman buraya mı geldik abi? Bir gün komşunun bir oğlu.
Ha, burada düğün burada olacak.
Nie mogę wam tego pokazać, ale bo się nie da, ale jest pełno, pełno takich malutkich rybek. Pełno jest. Tego pływa mnóstwo nawet przy brzegu. Zaraz wam pokażę. Może się uda. Wiecie co? Nie da się. Ale jest po prostu mnóstwo, mnóstwo takich małych i to normalnie
Ya da şöyle yapsak abi. Acele etmesek mesela yukarıdaki yerlere satsak ben şu halletsem önce.
podpływają do brzegu, bo jest spokój, cisza.
O aşamada yani buna olmasa da halledeceğim de Allah'ın izniyle.
Pieski się kąpią.
İnşallah o başka bir konu ama bana göre hepsini verdikten sonra
Super. To są kamienie tak poukładane. <laughs> Piękny wzór, no nie? A tu jest oliwka.
<laughs> anladım. Şeyi istemiyor. Abi sen de benim anladığım kadarıyla yani bu anne baba çocuğun artık böyle asker olsun, işte silah veya dağlarda geçsin istemiyor.
To jest fontanna. Żółwik. Ale nie działa, bo jeszcze nie sezon. Tutaj przyjeżdżają z Niemiec, z Anglii. Przyjeżdżają najwięcej. Są Chiny też, ale z Polski tutaj raczej nie przylatują. I to jest... Tutaj ogólnie Polska jest mało znana. I dlatego nie jest to takie popularne i chciałam wam pokazać ten hamam. No ale mówię, hamam jest zamknięty i nie możemy wejść do tego basenu z algami, a bardzo bym chciała, bo skóra po tym jest super.
Şöyle görelim yani.
Dlatego pokazuję wam, co tylko mogę w wolnej chwili.
Yarın bir gün ilana koyarsak daha iyi olur.
<laughs> Evet, doğru. Ama değil mi? Doğru.
Pogonił kota. Jak żółto i zielono. Jakie tu są domy. To jest willa. Nie takie jak w Ankarze. Ps, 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 ps.
Patrzcie. Piękna, no nie? Musk Villa.
Yer zamanla böyle.
Wspominałam w jednym filmiku o tych drzewach.
Vay be. Abi süper ya Cemil abi.
Właśnie sobie chodzimy.
Şey yani bu kadar ağacı ama ne yapacağız mesela?
Więc jak ktoś nie obejrzał, to zapraszam na short.
Abi buraya
Shorcik. To się nazywa short.
buradaki taşları yani şöyle iş yapar.
Short? Shorcik? No, jakoś tak.
Çünkü bunlar ayrı ama şey kendine ayrı.
Mój angielski nie jest zbyt.
Ha, tamam, evlilik yeri var. Yani şöyle bir şey gibi. Tam dinleme yeri. Zaten eniştenin aydınlar yeri var galiba abi.
I tak wyglądamy. Zaczyna w ogóle padać deszcz.
Bunun da var.
I w ogóle mówią, że to jest najzimniejszy dzień
Ben buraya şey ekelim, mesela 300 metre ekelim böyle. Buraya 300 metre. Ha, mesela şimdi niye boş bırakıyorsun abi?
od dawna, więc ja nie wiem, jak jest najzimniejszy, jak widzicie.
Şey yok, şey inek tamam.
Słońce, deszcz
İnek de biliyoruz değil mi şimdi? Yiyor. Ama abi eski iyi olur yani.
i jest ogólnie 20 stopni dzisiaj.
Mesela kendini şey yapıyor.
Więc ja się zaraz muszę przebrać, bo mi gorąco.
Şeyini yiyor. Sura ağacının olması çok zor. Orman yanında başka yerde yok değil mi? Senin abi. Bu yediğin başka neresinde var Sura ağacı?
Ne deniyor abi?
Rüzgar sörfü.
A teraz jesteśmy 35 km od tej małej miejscowości YANGI.
Rüzgar sörfü. Maalesef. Şimdi dalış kaldırı yapıyorlar mı onu? Çok güzel ya şu an. Buradan gidince işte burada. Derinlik ne?
To już jest morze. Jesteśmy na tarasie.
Böyle
Widok.
Deniz yok mu?
Var ama
A tu jest taka zatoka.
Ben bilmiyorum. Bakalım ya. Dediğin gibi.
Tego nie widać, ale jest tak zielona, piękna woda.
Ne diyorum ya? Daha İzmir'de Yanlış bak.
A jak patrzę na telefon, to nie widzę tej zieleni. Nie oddaję tych kolorów. Tu jest zatoka, bary.
Ben bu köşeye
Jak zawsze tam są trochę statki. Zaraz wam pokażę. Stoją sobie. A tam
Yanlış. Başka bir
strasznie wieje.
Tamam, ben Gökova'yla karşılayayım. Gökova Doğa.
To dopiero widok.
Tu jest miejsce na kemping. Można przyjechać, Boże, kamperem? Tak, chyba kamper.
Adam nasıl
Teraz idziemy w dół, bo jesteśmy bardzo wysoko.
Konuşturmuyor ya kimseyi. Tam Yevhen abi dönüyorum. Sen beni dinlemiyorsun galiba diyor.
I pokażę Wam opuncję, jaka wielka, ale nie znalazłam żadnej takiej mniejszej, żebym sobie mogła wziąć do domu.
Abi sen Yani ne yapıyor? Sen göster.
I jeszcze w dodatku poniszczona, bo jak to młodzież sobie na opuncji pisała swoje inicjały i serduszka.
Ama Ondan şey bakmak lazım. Buna bakmak lazım.
Nie mieli gdzie.
Sen de 25 yıl bir kaldı değil mi?
Zaraz Wam pokażę.
Bakalım puan ne geçsin.
Zobaczcie, tu jaka opuncja jest, a tu jaki widok na morze.
Puandan sonra bakarsın. Plan program. Tekrar. Gerekirse.
Straszna mgła i bardzo wieje.
İş konusunda
Mam nadzieję, że słychać mnie będzie.
Dediğim doğru bak.
Zobaczcie, jaka wielka.
Bir yer okuyabilir misin? Tamam.
I pokażę Wam, jak se dzieciaki pisały.
Mesela ne istiyorsun? 2 yıllık. Kıvama göre benim kıvama göre
O.
bir lisans nasıl?
Widzicie? JAF.
Bazen oluyor. Var ister bir
Strasznie wysokie są te schody, widzicie?
Tam denizin orta yerine mi gideceğiz? Hı hı.
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?
No i tutaj będę się z Wami żegnać.
Would love to chat right now before I get high.
Mam nadzieję, że Wam się ten filmik też spodobał.
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
To był mój dzień i wróciliśmy do domu. Ja oczywiście z Fatmą turecką kawę musiałyśmy wypić, więc do zobaczenia w następnym filmiku.
You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah.
Görüşürüz!